Dzień dobry, proszę Państwa. Mamy tutaj knoppersa kokosowego, baton kokosowy. Nigdy nie jadłem, więc robię recenzję. Taki o, super fajny. Do schrupania. To próbujemy. Muszę sobie pomóc drugą ręką, bo, bo nie umiem. Jedną. Mocarnie dobry. Naprawdę, on jest taki dobry. Najlepszy. Kosztował trzy pięćdziesiąt, ale opłacało się, opłacało się. Nie, trzy trzydzieści? Jakoś tak. Ale jest bardzo dobry. Polecam. Więc no, wracam już na kanał. Już będę może nagrywał. Jak mi będziecie jakieś... Jak będziecie mnie wspierać finansowo, to będę. To cześć, papa, hejcia. Widzimy się niedługo.